Cześć moi drodzy, z tej strony Ospek i dzisiaj witam was w Policja vs Złodzieje. Dawno nie witałem się sam, bo zazwyczaj robi to Kali, ale dzisiaj witam się, bo mam wam coś do powiedzenia. Ponieważ do końca promocji na moim sklepie zostało 9 dni, więc wpadaj do mojego sklepu i zgarnij etui po promocyjnej cenie. Dostań do tego bransoletkę i kartkę z dedykacją, którą napiszę własnoręcznie i będzie tam twoje imię i mój autograf, szefie. W sumie zobacz tą wstawkę, przyjacielu. Hejka, bardzo was przepraszam za to, że mój sklep był nieczynny, ale mam dla was coś specjalnego, ponieważ wracam z pełnym przytupem i super promocją. A na www.ospanno.pl wielka promocja na etui. Teraz przez 2 tygodnie promocyjna cena etui będzie wynosić 39,99 plus dodatkowo za darmo do zamówienia będą dodawane opaski silikonowe Ospanno Slime, limitowane wlepki z kolekcji Slime oraz twoja imienna kartka z dedykacją własnoręcznie napisana przez Ospanno. 10 pierwszych zamówień zgarnia dodatkowo zeszyt Team Kaluch z autografami Kalucha i Ospka. A po zakończeniu promocji zamówień z tego okresu zostanie wylosowany szczęśliwiec, do którego trafi koszulka z wyprzedanej już kolekcji Ospanno Vibes. Promocja trwa do 19 listopada. Czekamy na Ciebie na www.ospanno.pl. Także wpadajcie do sklepu, zgarniajcie kejsiki i bonusiki. A więc pamiętajcie, że zostało tylko 9 dni i do 19 listopada, moi drodzy, trwa promocja z case'ami i po 19 listopada już takiej dużej promocji na case'y nie będzie. Dzisiaj policja, złodzieje, Kali już tam szaleje, więc zostawiamy łapę w górę, zostawiamy słupka i dużo roboty przed nami. Totalnie, dzisiaj dużo roboty.
Siema, byczku, może na Discordzie, halo?
Halo, siema, siema, stary, tak czekałem, bo biegasz tym karabinem, łopie jak gangster.
Ta, no biegam, bo się witam, dzień dobry, mój ty mafiozialny przyjacielu.
Siema. Cześć.
Gdzie jest Maciek? Czy on znowu kopie tunel?
Stary, nie wiem, co Maciek robi, ale na pewno jak wróci, to z czymś konkretnym. <laughs>
Tak, widzowie, oglądajcie ten odcinek do końca, bo Maciek to się lubi ostatnio pojawiać w połowie nagrywek, więc...
Tak. Tak. <laughs> To jest w ogóle nietypowe, stary.
Tak, ja się nie dziwię, jak on w połowie wjedzie na białym koniu i zmiażdży całą policję.
<laughs> No.
Zobaczymy. Jest z nami też Kaperolek. Cześć, byczku.
Cześć, cześć.
Jak tam? Dziś test, kolejny test, żebyś, chłopie, został mafiozą. Jesteś na to gotowy?
Ty patrz, jak on się ubrał, stary, w ogóle.
Myślę, że tak.
No dobrze, no dress code obowiązuje. No dobrze, że się tak ubrał.
No.
Aczkolwiek nie masz jeszcze praw pełnych, żeby się tak ubierać.
Jesteś półprawnym człowiekiem.
Tak, dokładnie. Proszę państwa, 10 tysięcy łap w górę Łospka odblokuje benefity, u mnie 25 tysięcy klasycznie.
O.
No i co? Myślę, że nie ma co przedłużać. Lecimy z naszej dziupli, to?
Lecimy, stary.
Mamy dzisiaj, moi drodzy, nowy biznes. Ospek pewnie o tym wspominał, a jeśli nie, to teraz ja już mówię.
Nie wspominałem, stary, jeszcze.
Oj, będzie się działo. Będzie dzisiaj gotowane, będzie sprzedawane i też będzie zbierane dużo rzeczy, prawda, Ospanno?
<laughs>
Będziesz tłumaczył, zaraz widzą wszystko, ale kurczę, jak to wygląda, idą chłopy w garniturach.
Tak jest. Tylko stary, wiesz co, chłopie, chodzimy jak biedaki.
O.
Kradniemy auta sprzed budy.
A, bez kitu, trzeba o to zadbać.
<laughs> No.
Musimy to zmienić, widzowie. Dobra, piszę startu.
Tak. Pisz, pisz.
Powodzonka w takim razie.
Do zobaczenia potem, przyjacielu. Ty bierzesz tego kaperola z tego kaperola, tak?
Tak, biorę go tutaj, my już w grze gadamy.
Dobra, okej. Ja kradnę najbardziej gangsterskie auto, chłopie, w dziejach tej serii.
<laughs> Ja też jakiegoś dziadka starego, dobra. O, tu są takie Matizy, stary.
A gdzie jesteś? To przejadę obok ciebie, stary. No, co? No właśnie o to mi chodzi.
Matizy na propsie.
<laughs> Ale proszę popatrz, stary. Czy ten kolor ci się nie kojarzy, stary, z tym autem? To jadę, patrz.
O, widzę, widzę, no pięknie.
<laughs> Totalnie. Słuchajcie, dzisiaj plan jest taki, że będziemy zbierać towar do naszych psychoaktywnych substancji, które potem mamy zamiar rozprowadzać po mieście. Mamy zamiar się wyprodukować coś tutaj bardzo nielegalnego i bardzo fajnego i opłacalnego. Mamy taki malutki zamiar otworzyć większy biznes, ale jeżeli chcecie wiedzieć, co to dokładnie będzie, to musicie oglądać tą serię do końca. Mamy bardzo duży plan na tą serię, ale wszyściutko powolutku, kto wie, co się wydarzy dalej. W każdym bądź razie ja teraz jadę do salonu, ponieważ jak się okazało, mam przy sobie 208 tysięcy dolarów i ostatnio jest taki problem, że cały czas jak goni nas policja, teraz nawet z dziupli wyszliśmy, to nie mamy jakiejś lepszej fury, tylko kradniemy te gnioty i tym podobne. Więc myślę, że taka kasa 208 tysięcy to jest odpowiednia kasa, żeby właśnie ukraść jakiś... Co ja gadam ukraść? Kupić jakiś właśnie lepszy samochód. Czy on nie był tutaj? To jest chyba on. O nie, salon jest zamknięty. Proszę, żeby to był jakiś żart. Ja, salon cię jest zamknięty. Chciałem kupić furę, moi drodzy. Muszę ukraść furę. To jest sobie spoko. Mój honor złodzieja został już dawno temu, że tak powiem, troszeczkę poskromiony przez policję. Dobra, mamy to, mamy to, uciekam teraz. Moi drodzy, mam już pościg. Coś mi wcześniej nie działało, teraz już wszystko działa. Dobra, mam teraz 2 minuty, żeby uciec przed tą policją. Dobra, uciekamy. O kurde! <laughs> Ktoś kojarzy tą nutę? Dobra, tutaj, na latarnię. Dobra, jazda, jazda, jazda. Let's go! <laughs> XD. Dobra, jazda, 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 jazda. Nie gadajcie, że ten ćwokejson. Gościu mnie drażni zawsze, jak mnie goni. Ale drift! Czyżby? Czyżby się udało? <laughs> Czyżby to było to? Dobra, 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 teraz uciekam tędy. Ja pierdzielę, czyżbym ich wykiwał? To jest niemożliwe! <laughs> Tak łatwo? Dobra, gicio, chyba nie mam ogonu. Chyba nie mam ogonu teraz. Klasa, klasa, klasa! Okej, dostarczamy furę.
40 tysięcy! Dobra, klasa. Na Kaluchowi, że się udało.
Możesz mi powiedzieć, a nie pisać SMS-ów, gościu.
Zapomniałem! <laughs>
Co ty to?
Zapomniałem, stary, wiesz, już takie przyzwyczajenie. Stary, uciekłem pościgowi, ukradłem auto, dostałem za niego 40 tysięcy dolarów, chłopie.
Nice, gratulacje, stary.
No.
Teraz załatwiaj rzeczy do produkcji narkotyków.
Tak.
Albo inaczej, brzydkich substancji, nie mówmy tego słowa.
No. Tak, brzydkie substancje dzisiaj. Bardzo brzydkie. Brzydkowe.
Brzydkie, ale dochodowe. Ja ukradłem karetkę właśnie.
Nazwijmy to, stary, po swojemu. Brzydziaki.
Może być, brzydziaki.
<laughs>
Miejmy nadzieję, że zapamiętam. <laughs>
Dobra, dobra. Ale się cieszę, że mi się to udało. Strasznie. Teraz już taki chillek. Muszę pojechać w sumie w miejscówkę, która jest bardzo blisko mnie. A właśnie, stary, wiesz, że salon samochodowy dzisiaj był zamknięty?
O kurde.
No.
Nie było nikogo, tak?
Nie, stary, nikogo. Musiałem szybę rozbić, żeby wejść do niego i ukraść auto.
O kurde, niedobrze.
<laughs>
Mam pościg.
Na spokojnie, uciekaj sobie.
Taki młody, a przed policją ucieka. Pięknie, pięknie.
<laughs> Ospanno szefie.
<laughs> Tak?
Ja miałem kupić żelki, mam kupić żelki i Sprite.
Tak, tak, stary. Ja już dojechałem do szopy.
Dobra, no to działamy i się będziemy za chwilę spotykać.
Okej, dobra. Tutaj mam jedną rzecz, którą muszę zrobić.
Chyba ich zgubiłem.
O, proszę was bardzo. Stary, ile tego potrzebujemy? Mam już 20.
Ukradnij tak, ja kradłem 2 razy, czyli 4 dyszki.
4 dyszki, tak? Dobra, to jeszcze raz biorę, stary.
Super.
Dobra, mam 4 dyszki. No to jadę teraz do drugiej lokalizacji bez dmuchania przypału. Tam kaperolek działaj, nie?
Ta.
To teraz ważne ruchy.
Kaperol tam działa. Mamy śmigłowiec odstawiony, więc jeśli Kaperol chciałby, wiesz, zrobić napad na art jubilera, to nie ma problemu. Trzeba też dać cynę, stary, naszemu nowemu członkowi mafii slash gościowi, co się zna na gotowaniu.
Ja w ogóle jestem za tym, nie wiem jak ty, żeby stary może ksywki i nazwy naszych brzydkich substancji stary widzowie nam wymyślali w komentarzach.
A, myślę, że to będzie dobry pomysł. Najlepszy komentarz zostanie użyty w odcinku i nick autora też, więc warto pisać fajne komentarze.
O.
Jak nazwać te nielegalne substancje bardzo ładnie? Napiszcie.
To mam stary lepszy pomysł jeszcze. To niech u ciebie napiszą stary nazwę substancji, a u mnie napiszą nick, znaczy ksywkę dla kaperolka stary i dla tego nowego gościa.
No i proszę,
I ja wtedy stary podlajkuję. Ty dasz serduszko, ja dam serduszko i będziemy wiedzieć co i jak.
no i gituwa, podoba mi się.
To klasuwa. Kaperolek!
No.
Jak ci tam idzie?
Wiesz co, goni mnie jakieś 10 radiowozów. No może nie.
Super, bo ja stary mam czystą autostradę, jadę na full speedzie i nikogo jeszcze nie widziałem. Super robota.
Ja kupiłem właśnie wszystko w tym momencie.
Mhm.
Mamy tak, lód 40 lodu, 40 żelków i Sprite 40. Trochę wydałem kasy na to, ale myślę, że warto. Tylko że lód się roztopi, więc trzeba się jak najszybciej spotkać.
Tak, dobra, dobra, no ja już jestem w drugiej miejscówce, tylko nie wiem jak tu stary wejść, bo tu jest płot.
Kurde, stary.
Czyli pakę masz?
No, raczej tak.
Aj.
No dobra, ale walczysz, walczysz, to nam się podoba z Ospkiem.
Bardzo, bardzo. Stary, musisz zdobywać nasz szacunek, musisz grypsować i się nie sprzedawać. Dobra, stary, zbieram hydrogen, mam już 20.
Dobra, nice. Ja już jadę, stary, w kierunku Sandy.
40. Sandy? Mam jechać do Sandy?
No jak masz wszystkie składniki, to Sandy.
Dwa miałem tylko ogarnąć, nie? Mam dwa.
Ta. No to stary, bo ty kradłeś furę, ja ci nie chciałem dawać dużo zajęć, wiesz.
Dobra. Aha, no.
Musimy umówić tam naszego wspólnika.
Dobra, dobra, no to stary, puszczam mu cyna, co?
No, możesz mu puszczać. Przypominamy widzowie, dla widzów Ospka i Kalucha, że możemy co odcinek dołączać jakby jednego członka do naszej mafii. Ekipa się pytała, ej, czemu nikt nie dołącza? Dlaczego nikogo nie wybraliście? A, my kogoś wybraliśmy i właśnie z tą osobą się zaraz spotkamy. Jest to podobno znachor robienia brzydkich substancji. Zobaczymy.
Ej, to ty jedziesz karetką?
No to ja!
Ja za tobą wyjeżdżam.
Aha, no ja zadupiam, stary.
Jadę za tobą od razu.
Dawaj, dawaj, opie, ja na sygnale tu lecę i się wszyscy chowają, nie?
<laughs> Napisał do mnie ten kontakt w ogóle, czekaj. Napisał hehe, pewno co tam.
<laughs>
Napisać mu, że widzimy się w Sandy, tak? U kuchty.
Tak.
Patrz, patrz stary, jedziesz na full speedzie i jest zero policji.
Co jest grane? To jest totalnie, stary, odbicie lustrzane, to znaczy inaczej. Kontrast co do ostatniego odcinka.
Tak, tak. Czemu tu nie wjechałeś, stary?
Wtedy... Bo jadę na skróty.
<laughs> Dobra, ja też sam.
A, fuck, dobra. Dobra, nie, popełniłem błąd.
<laughs>
Wydmami, stary. Nie ma co.
Tak. <laughs> Jak to wygląda? <laughs>
<laughs> Ja widzę, że ty nie lepszy, też tam driftujesz.
Tak, tak.
Dobra, przedzieramy się. Kaperol, masz pakę, tak?
No, przeszukują mnie teraz.
O kurde.
O kurde, a miałeś coś przy sobie?
Brudną kasę tylko i pistolet.
To dobrze, dobrze, że nie miałeś żadnych składników, bo by się szczaili, o co chodzi.
Lajtowo. Stary, patrz na to. Tak się wjeżdża na rejon.
Co za gościu.
Aaaa, <laughs> backflip! O nie!
Żebyś nie wybuchł, Jezu, martwiłem się, że wybuchniesz, co jest?
<laughs> O stary, moja fura nie wygląda najlepiej. Chcę zrobić salto.
<laughs>
Muszę coś ukraść innego. O, ten, motocross. Zajebiście. Policja mnie goni!
O shit, co? Przecież minutę temu się widzieliśmy.
<laughs> Dobra, uciekam na krosie, stary.
To uciekaj, stary.
Więc ja za niedługo ucieknę. Weź się tam schowaj, stary, tą karetką. Uciekam jak najdalej ciebie.
Dobra, dobra, dziena. No ja jestem już tutaj pod tym naszym miejscem docelowym.
<laughs> Zgubiłem ich.
Ty, a może ten nasz gość to snitch?
Myślisz?
To, co go zaprosiliśmy?
Ale to było dziwne, że chłopie dwa radiowozy, bo to dwa radiowozy mi wyjechało od razu.
O, kurde, żeby to nie była zasadzka. Podjechał ktoś.
Co ty gadasz? To nie ja, to nie ja. To może on! Stary, ja tam wjadę szybko na motocrossie do tej dziupli. Napisał mi chyba SMS-a, że tam jest. Nie mam jak sprawdzić.
Jest, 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 mam go, mam go.
Dobra, to czekajcie na mnie, ja już jadę.
Dzięki, wspólniku.
Co się stało?
Rozjechałeś mnie!
Sorry, stary, wiesz.
Chodź, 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 chodź.
Chodźcie do środka. Do środka. Chodź.
Ej, trzeba go przeczepać, bo ja nie wiem, czy gość jest legit, czy nie.
Jo, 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 no. Ja mam klamę tylko, spokojna głowa.
Zapraszamy. Jak masz na imię?
Nie powiem.
Ale co, chcesz do nas dołączyć? Jak znalazłeś w ogóle to miejsce? Co jest grane?
No na gazecie było napisane. Mafia poszukuje ludzi, którzy gotują narkotyki. A ja mówię, no dobra, ja potrafię, no i jestem.
No a ty umiesz takie rzeczy robić?
A ja stary, ja gotuję, chłopie, nawet bigos potrafię gotować.
<laughs> Zaraz go przetestujemy.
Takie doświadczenie.
<laughs>
Kojarzysz może ten, jak to się
On jeszcze nie wie, widzowie.
Tak, stary.
nazywa? Purple Jelly?
On jeszcze nie wie. Poczekaj chwilę, poczekaj. On jeszcze nie wie, widzowie, że jak źle zmiesza substancję, to laboratorium skryptowo wyleci w powietrze.
Cio.
Więc chłop, to może być dla niego ostatnia chwila życia. Zobaczmy, czy jest takim specem, jak się wydaje.
<laughs>
My wiemy, jakie są, moi drodzy, proporcje poszczególnych składników.
Tak.
Zobaczymy, czy on wie. Ty wiesz wszystko podobno, tak?
No.
Lin chcemy wyprodukować. Co tam do linu trzeba?
O, to tak. Po pierwsze trzeba na głośnikach tagera.
<laughs>
Da się załatwić bangierki.
To dawaj, dawaj.
Dobrze, proszę. I łospka jumny, pan montażysta bangierek.
Ale babli, babli. Z panka.
Proszę, leci. No słyszysz, fajnie jest, no.
No i koks.
Fajnie, bardzo, bardzo leci teraz.
Dobra.
Bardzo leci.
Fajnie, fajnie. Je, babli, dobra. Słuchajcie, macie przyrządy potrzebne do tej...
A, już ci daję. Stary, ja mu dam ten rzeczy, co?
Dobra.
Mhm.
Potrzebuję tak. Chyba wiesz, kodeinka będzie potrzebna.
Całe mu dać?
Daj 20 mu, 20. A, tak, 20 panu da kolega.
20 to co my robimy? Zapasy do cysterny?
Dać mu drugie też 20?
Ci policja się kręci.
Postawieni klienci. Zawijam pakę, bo
Ej,
Gdzie policja?
mi świeci.
przejechał gość na motorze, bez kitu.
Świeci.
Snitch to jest jak nic.
Tam dalej, patrz, radiowóz, stary.
No właśnie, coś mi tu śmierdzi, chłopie.
O kurde.
Ja pierdzielę. Jeździ mnóstwo radiolek tu.
O kurde.
O nie!
O!
<laughs> Co za pajac!
Co jest?
Podpalił się! Zrobił to! <laughs> On to zrobił, stary, bez nas!
Zmieszał, zepsuł!
Uciekaj stąd!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Policja tu wchodzi!
Do Onilu!
Wybuchło! Uciekam stąd! Policja nas goni! <laughs>
To był podstawiony chłop, chłopie! Uciekaj!
On się, stary, podjarał!
Stary, ale on nas sprzedał! To jest sprzedawczy.
Uciekam, ty też uciekaj!
Uciekam, ale mam strasznie słaby samochód! Na Onilów jest kolejny laboratorium, musimy sami to skleić, stary.
Uciekaj, ale widziałeś, jak się podpalił, <laughs> pajac?
Bo on źle zmieszał, on tylko jeden składnik dał i go skrypt podpalił, bez kitu.
<laughs> Rozwaliło mnie to, stary, bo ja się odwracam, <laughs> słyszę krzyk.
<laughs> Żywa pochodnia z chłopa.
No, dobra, goni mnie, muszę się skupić, stary, teraz, mam za duży pościg.
Ej, bez kitu, oni mnie śledzą od początku, stary. Mówią, że wiedzą, jak ukradłem ambulans, ja pierdylam. To chyba ja ich przywiozłem.
O kurde, to uciekaj tym bardziej, stary.
No wiem.
Ja mam straszny pościg, dwa motory aż za mną jadą. Kurde, nie ucieknę im. Ten motocykl jest za wolny.
O, ale mogę tak spróbować. To jest dobry patent. O, jak ich wykiwałem, co jest? <laughs> Stary, jak wykiwałem policję mistrzowską!
A mnie złapali, mnie złapali.
O nie, to nie gadaj. Hunting? Ja pierdzielę. Tylko nie hunting.
Panie Ospek, 10 minut, ale wiesz przecież, że jest tajne przejście.
Stary, no.
Oni wzięli mi tego, jakąś brudną kasę mi wzięli, tylko nie zauważyli tego, kodeina, ice, nie wzięli mi tego, więc git.
O kurde. Ja stary, no.
Ja wyjeżdżam, no, wyjeżdżam i od razu do Onilów, ale wiesz, jak wyjadę, to będą wiedzieć, że wyjechałem, bo napiszemy, że hunting koniec, więc jeszcze chwilę przeczekam, dobra?
<laughs>
Może ty jedź teraz do Onilów na spokojnie.
Bo ja stary... Mogę jechać, ale w krzakach się ukryłem. Dobra, to jadę do Onilów.
Dojedź tam, żebyśmy, stary, my to wyprodukowali i sprzedali zaraz. Ospek, uciekam tunelem. Nie ma tego motoru chyba.
Dobra.
A jest, zrespił się, dobra.
Ja wjechałem do domu Onilów, stary, na motocyklu.
Dobra, no to co, ja zaraz wyjeżdżam. Jaka jest pora dnia?
Jest dzień, stary.
Kurde, niedobrze. Co jest?
Co?
Zablokowany jest tunel.
Jak?
Co oni tu wsadzili? Nie da się przejechać.
Co ty gadasz? Co wsadzili?
Coś wsadzili, stary, nie mogę przejechać. Stary, nie da się. Ściana normalnie. O fuck, zablokowali tunel. Dobra, widzowie, no to wracam do paki. No cóż, stary, muszę odsiedzieć. Nie wiem ile jeszcze. Z 5 minut.
O kurde, no dobra, no to ja siedzę w dziupli. <laughs> Napisał Kali do mnie ten gościu.
No. Co napisał?
<laughs> Ale akcja, laboratorium wybuchło. A jo, stary, sprawa wyszła taka, że coś złe fiolki macie. Niewyczyszczone były i są niezdatne.
<laughs> Dobra, gość po prostu nie umie takich rzeczy robić, a nie.
On nie był wtyką, stary, bo on zgłup, stary, teraz.
<laughs> Ty, brama mi się otworzyła, skrypt chyba mnie wypuścił już, dobra.
<laughs> To jedź, stary, jedź.
Moi drodzy, w takim razie wyszedłem. Normalnie by była brama zablokowana.
To pisze koniec hunting, tak?
O kurde. Tak? Możesz napisać ładnie. Dobra, stary, tworzymy tę metę, ale kurde, tam krut jest, tak?
No. Nie wiem, a Krut... Czekaj.
Wiesz co, Krut mnie wiezie, mogę mu powiedzieć, gdzie by mnie zawiózł.
Kurde, to wiesz co? Bo Krut mógł nas sypać, stary, ja nie wiem, co o tym teraz myśleć.
Ja bym go odstrzelił, chłopie, potem.
To kaperolek, poczekaj, ugotujemy, co mamy ugotować i go odwalimy, wiesz?
Tak, mafia... O, co jest grane? Jak mnie strollował?
Kto?
Ale czajcie, że on się pyta, czy może do mafii dołączyć.
No nie, dobra, powiedz mu, że może bez problemu, ale że musi czekać na nas i dostanie kulę.
No. Tak.
Z mafią się nie zadziera, chłop nas...
Nie mów, że dostanie kulę, kaperolek.
A gdzie go zaprowadzić?
<laughs> Stary, wiesz co? Spotkaj się z nim na latarni, zawieź go na latarnię i tam czekaj.
A, pod latarnią, no.
No. Widzę.
Ospanolandia, jestem. Gotowi na gotowanku?
<laughs> Jak ty wyglądasz?
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Zmieniłem peda, stary, no na gotowanie się ubrałem, chodź, chodź.
Bustar. Tylko stary, zrób to dobrze, ty.
No okej, dobra, mam całą recepturę z prawej, bylebyśmy nie wylecieli w powietrze. Czekaj, gdzie to jest?
To dam ci te dwa składniki, czekaj. <laughs> Proszę, nie podpal się.
Czekaj, skupiam się, cicho. Żelków ma być 12. Żebym karbonu nie dodał tylko. Może być koniec sezonu, stary.
Stanę, ej, to ja stoję na schodach. Stoję na schodach.
No to jest, aha, ty cwaniako, dobra. Dobra, jest wszystko ustawione. Sprine Coding Jolly Rangers.
<laughs> Nie udało się to.
Potwierdzam, uwaga. O, chłopie, zobacz, co się dzieje.
Widzę, widzę, widzę. Ja widzę stąd. Fajnie to wygląda.
<laughs> Dobra, zobaczymy, ile ugotujemy.
Gotuj, stary, gotuj.
Dwa liny dostaliśmy.
O!
Po raz kolejny, znowu, dobra. O, nie mam już Jolly Ranchers, dobra, na szczęście żelki się skończyły.
Dobra.
To co, LSD może ty spróbujesz zrobić? Czy się boisz?
No trochę cykam, ale mogę spróbować.
Dobra, dobra, no to dawaj mi w takim razie hydrogen, który załatwiłeś.
Wiesz co, ja wolę, stary, w razie W cię ubezpieczać.
Możesz być testerem, gościu, bo można te...
<laughs> Dobra, mogę, no.
Autentycznie można, moi drodzy, używać tych używek, nie? Dobra, i teraz tak, hydrogenu mamy, żeby stworzyć LSD.
<laughs> Ciekawe, czy mu się uda teraz.
Teraz tak, szybko wytłumaczę, na jakiej zasadzie działa sprzedaż też twoim widzom. Moi drodzy, możemy sprzedać, tylko że to jest najbardziej risky.
Mhm.
Każdemu pedowi na ulicy, ale nie polecałbym. Mamy też takiego gościa w okolicach plaży, który nazywa się Pusher. I ten Pusher zbiera praktycznie każdy towar, który mu się da, tylko aha, on jest teraz w Sandy.
Przemieścił się.
On się przemieszcza, tak, wcześniej był w mieście, dobra, jest bardzo blisko Pusher, któremu można to opchnąć, a także Narcos.
O kurde.
Narcos to tak hurtowo biorą takie kartele, więc dla nich na razie nie. I możesz sprzedać też w wodzie albo w powietrzu, pamiętasz, zrzucić.
Tak, dobra, to wiesz co? Ja se walnę tego LS, walnę Selina, żeby było parzyście.
No,
Ciekawe, co mi się stanie.
dawaj, chcę to zobaczyć.
Piję to, stary, ale czekaj.
No,
Nic mi się nie dzieje na razie.
to poczekaj chwilę, zaraz klep.
O, klepie, fioletowo.
<laughs> Dasz radę chodzić?
<laughs> Stary, idzie, widzisz, to jest link, to stary jest git.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, stary, to ty sprzedaj lean, a ja sprzedam LSD.
O kurde, ale mi się trzęsie. Ja, patrz, patrz, patrz. O, stary.
Mocny towar, dobry.
Jadę sobie na motorku.
<laughs> Ospek, moi drodzy, testuje naszą produkcję.
<laughs> O, stary, Lin i chłopie Sanchizin.
<laughs>
<laughs> Jak się jeździ, stary, o!
Uważaj, no. Właśnie widzę, że ty wjeżdżasz, chłopie, w krzaki.
<laughs>
Co jest gra... Ej, gościu, uważaj. Moi drodzy,
Jak wpadnę, to będzie najlepsza. O kurde, stunt!
musicie, moi drodzy, wpaść do Ospka. <laughs> Zobaczyć, jak on nafazowany jeździ, nie?
<laughs>
Jak to z jego perspektywy.
Dobra, dawaj. Dobra, jadę do Pushera i jedziemy, stary, się zająć naszą ofiarą. Ale jaja, mi tak strasznie ciężko skręca teraz motocykl. O stary, znalazłem gościa, dobra, sprzedaję. O nie, Pusher nie chce ode mnie kupić towaru.
Stary. O kurde, to musisz wymyślić coś innego.
Pusher chce metę, stary.
O nie, no co za frajer.
To jadę do tego drugiego narkosa, czy jak mu tam.
Dobra, a ja, stary, startuję i lecę w tym momencie selnąć.
Tutaj gdzieś jest ten gościu. O. Oby to kupił, jak tego nie kupi, to trochę lipa.
O jest. Narkos. Nawet wygląda jak taki narkos. No nie! Stary, on chce LSD!
No co to jest za niezdecydowany frajer? Aha, to...
Dobra, muszę sprzedawać na ulicy, stary.
O kurde, uważaj, bo ci to lubią popały dzwonić.
Tak? Sprzedam lostom, chłopie, może mnie nie zabiją.
No. Dobra, ja lecę Dusterem, stary, na 600 metrów w powietrze i ciężko, bo on nie daje rady, a muszę zwiększyć wysokość, żeby sprzedać.
O kurde!
Co jest?
Strzelają do mnie lości!
O shit.
Wiesz, co mi wyskoczyło? To jest strefa naszego gangu!
O nie! Inna mafia, co jest?
I zaczęli do mnie strzelać. Stary, nie możemy sprzedawać towaru na złych rejonach.
O kurde, co jest grane?
<laughs>
Stary, wrąbałeś się w nieodpowiedni rejon, wiesz, o co chodzi.
Tak, teraz nie będą nas, stary, lubić lości przez to.
Ej, bez kitu, ja latam, teraz policja na pewno dostała alert, muszę przez 2 minuty latać w powietrzu, żeby selnąć.
Dobra, dobra.
Kaperolek.
Tak.
Bo ty jesteś bezrobotny chyba teraz, podwieź nam tego gościa.
O nie, policja!
Ja mam zrobić napad?
No, a co, o czym rozmawialiśmy na początku?
Czekaj!
Zostawić go tu?
Tak, zostaw.
Nie, to ja jadę go odpalić, stary, szybko.
A, okej.
Ja zaraz będę też mógł, bo jestem w okolicach, wyskoczę.
Dobra, to czekaj, to kaperolk, jeszcze sekunda, stary. I pojedziemy z kaperolkiem. Co ty, Kali, na to?
Okej.
Ej, goni mnie helikopter policyjny, czemu?
Może dlatego, że ja latam w tej strefie niebezpiecznej. Jest, sprzedałem!
Możliwe.
O kurde!
Dobra.
12,5 tysiąca łącznie. Tylko lin się sprzedał, który chciałem wypić. O nie! Dobra, trudno.
Kaperolek, ja tam już jadę do ciebie.
Dobra, dobra, czekam.
Ej, ja jestem na latarni też w każdej chwili.
Kali... No.
Bo wyskakuję z samolotu i jestem. Tylko mi powiedz...
To leć tam, leć tam, a ja, stary, jestem za Humanem, bo jadę na motorku, wiesz, po górach.
Dobra. Okej, ja wyskakuję.
Widzę cię.
Uważaj, Duster będzie spadał.
Tam...
Policję mamy, stary.
Jak to?
No, śmigłowiec podleciał pod latarnię, stary.
Widzę, co teraz?
Szybko, szybko go trzeba odwalić i zdupiamy. Kaperol, ty już jedź w stronę miasta. W sensie pojadą za tobą, jadą za tobą.
<laughs> Jadę za nim, no widzę to.
Dobra, nice. Dobra, git.
Ty, Kali, też tam jedziesz?
Ja jestem tam, stoję już z Krudem rozmawiam, czekam na ciebie.
Gdzie dokładnie?
Stejzowali mnie!
Za domem, za domem. Mogę...
Nie, lecą do ciebie, Kali, nie odpalaj go!
Dobra, nie, spokojnie. Nic nie mogą mi zrobić.
Nie, za mną lecą, co jest? Za mną lecą. Stary, musisz to spokojnie ugrać, Kali. Czy ja mam strzelać do nich? Kali, wziąć ich na siebie, czy nie?
Możesz, możesz, no.
Kurde, zacznę do mnie strzelać znowu.
Chyba spróbuję ich rozstrzelać, stary.
Kurde, myślisz?
No, najwyżej wpadnę, trudno. Zakończycie odcinek, co?
Stary, nie wiem.
Nie chce mi się z nimi dyskutować, no bez sensu.
Ja mam straszny pościg, wiesz? I dymi mi się motocykl, stary.
Dobra, to jeszcze chwilę ugram.
Bo mnie goni stary helikopter. Dwa helikoptery.
Mhm.
Nie wiem, jak mam im uciec. Dobrze, że jestem stanter z powołania. Wow! Tak się to robi. Dwie helki. O kurde, grubo.
Kurde, negocjowałem z nimi, no ale...
Woo!
A co jest?
Wszyscy kiedyś tam byliśmy. Kali, żyjesz?
Musisz żyć, stary, żyjesz?
Tak, uciekłem.
Dobra, no to zrobię zadymę tutaj.
Dobra, jadę, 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 jadę.
U mnie znaleźli wciul substancji nielegalnych.
<laughs> No, i wiesz co?
Jesteś w stanie skończyć w razie W?
To wiesz co? I ile dasz radę jeszcze przyciągnąć?
Nie wiem, max minutę, stary, dwie. O, ja mam straszny przypał.
Goni mnie znowu policja, stary. Goni mnie policja, ja pierdzielę.
Uciekaj.
Mam za dużo dragów przy sobie. A możesz ty, kurde, ja pierdzielę. O, koniec sezonu na mnie wisi, tak?
Tak.
Którą dziuplę? To w mieście zaliczę, co?
Tak, tak.
Trzymam się z policją!
Ospek przeżyj, Jezus Maria.
Zabiłem dzika!
Uciekaj.
Jestem w dziupli, stary! Dziupla, dziupla!
Dobra, nice.
Co mam robić? Dobra, to ty zakończysz odcinek, a ja będę bronił dziupli, stary.
Nie, już umarłem, stary, nie żyję.
Dobra, to co, to czekam a...
Kończ, kończ, pisz koniec chyba. Ja już nie wychodzę, no jestem w pace, nie?
To co, pisać koniec?
Pisz.
<laughs> Dobra, uwaga. Koniec.
Ja w kolejnym odcinku zaczynam w dziupli, proszę państwa. Ospek wykierował, ale dobrze, stary, było gorąco, naprawdę, ja pierdzielę.
Ah.
Dobrze, że przynajmniej wiemy, z czym się to je, ale też, kurde, znowu pod koniec zaczęła policja dochodzić do głosu, nie? Myśleliśmy, że było tak spokojnie przez cały odcinek, a tu na koniec się wzięli do roboty.
No. Aha, ja <laughs> gadam! Dzisiaj bo miałem tyle emocji, że zapomniałem klikać teraz, byku. Oh, stary, ostro było w momencie, jak wziąłeś samolot, wiesz? Za ostro.
Mhm, chyba zbyt duży alert daliśmy policjantom, nie?
No. Tak.
Wtedy.
Dwa helikoptery mnie goniły i stary, cudem tu wjechałem.
No, dlatego musimy uważać na przyszłość, moi drodzy, ze sprzedażą dragów w tak ryzykowny sposób, ale uczymy się na błędach, więc zobaczymy, jak będzie w kolejnym odcinku.
No.
Myślę, że rozbudowujemy nasze imperium, wiemy już, jak zdobywać surowce, więc będziemy mieli od tego ludzi w kolejnych odcinkach, a my tylko będziemy spijać śmietankę, zbudujemy potężne imperium, więc jeśli chcecie to zobaczyć, wpadajcie do Ospka, zostawiajcie 10 tysięcy łap w górę, u mnie 25.
Dokładnie.
No i co, Ospek, dzięki za dzisiaj, stary.
Dzięki, stary, super akcja była. <laughs> No.
Fajnie było. No, do usłyszenia. Na razie.
Na razie, hej.
Elu.
Icy. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty. Depresyjny ciągle feeling stress, daj mi odpoczynku w wielkiej willi, yeah, icy. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty.